Cześć, tu Wojciech Dąbrowski. Na moim kanale znajdziecie najświeższe wiadomości z rynku samochodowego, praktyczne porady dla kierowców i ciekawostki ze świata motoryzacji. Jeśli interesujesz się samochodami i chcesz być na bieżąco, jesteś we właściwym miejscu. Zachęcam do subskrypcji, aby nie przegapić żadnych nowości. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Aktualizacja, 10 maja 2024, 13:09 opublikowano, 15 stycznia 2022, 16:49 jest mechanizm różnicowy pełni funkcję umożliwiającą przenoszenie siły skrętu na parę osi, które nie obracają się z tą samą prędkością, co służy do kompensacji różnicy metrów, jaką jedno koło pokonuje względem drugiego na zakręcie. Podobnie jak inne elementy mechaniczne samochodu, mechanizm różnicowy zależy od płynu różnicowego, który zapewnia jego optymalne działanie. Powiemy Ci, czym jest płyn różnicowy i jakie jest jego znaczenie w konserwacji samochodu. Co to jest płyn różnicowy? Jest to olej, który smaruje wewnętrzne elementy mechanizmu różnicowego, takie jak koło koronowe i zębnik, dzięki czemu mechanizm różnicowy nie zaczyna się zużywać i powodować poważnych problemów. Olej stosowany w mechanizmie różnicowym zapewnia, że mechanizm różnicowy pozostaje w doskonałym stanie przez długi czas. Olej mechanizmu różnicowego jest czasami nazywany olejem przekładniowym i znajduje się w obudowie osi. Jest on przeznaczony do pracy pod wysokim ciśnieniem, a nie w wysokich temperaturach, jak olej silnikowy. Jakie są funkcje oleju przekładniowego? Smaruje uszczelki sprzęgła, koła zębate i łożyska. Smaruje koła zębate, które przenoszą moc na osie kół z wału napędowego. Chłodzi i smaruje mechanizm różnicowy. Bez płynu różnicowego mechanizm różnicowy przegrzewałby się z powodu kontaktu metal-metal. Oznaczałoby to jego przepalenie, co mogłoby spowodować problemy z bezpieczeństwem i wymagać kosztownych napraw. Jak często należy wymieniać olej w mechanizmie różnicowym? Odpowiedź zależy od producenta. Zawsze najlepiej jest zapoznać się z instrukcją obsługi, aby uzyskać informacje na temat właściwych interwałów serwisowych. W większości przypadków płyn w mechanizmie różnicowym należy wymieniać co 30 tysięcy do 50 tysięcy mil. Ważne jest, aby być na bieżąco z wymianą płynu różnicowego, ponieważ kontakt metalu z metalem wytwarza ciepło w wyniku tarcia. Osłabia to również koła zębate i zużywa ich powierzchnię. Może to prowadzić do awarii mechanizmu różnicowego, co jest kosztownym problemem. Może Cię zainteresować, jak dbać o mechanizm różnicowy w samochodzie, dlaczego warto używać syntetycznego oleju silnikowego zimą, co zrobić, gdy zapali się żółta kontrolka z wykrzyknikiem.